To wydarzyło się, gdy studiowałam w szkole aktorskiej. Regularnie uprawiałam sport, jogę, tenis i przede wszystkim bieganie. Uwielbiałam naturę, dlatego moimi ulubionymi miejscami do biegania były plaże i lasy. Wszyscy moi znajomi byli w tym czasie w związkach, a ja byłam sama. Czułam się trochę samotna. Pewnego wieczoru, gdy weszłam na Instagrama, zauważyłam, że ktoś wysłał mi wiadomość. Od razu sprawdziłam jego profil. Miał na imię Mason. Grał w futbol na uczelni niedaleko mojej. Wrzucał na swój profil zdjęcia z meczy, ze spotkań ze znajomymi i z siłowni. Zaakceptowałam jego prośbę o obserwowanie mojego profilu, ale zignorowałam wszystkie jego wiadomości. Podczas lunchu jedna z moich koleżanek namówiła mnie, abym jednak mu odpisała. Zaczęliśmy rozmawiać i okazało się, że mamy oboje dużo wspólnych zainteresowań. Rozmawialiśmy o sporcie, książkach i o naszych uczelniach. Zaczęłam opowiadać mu o bieganiu w lesie i na plaży. Powiedział, że to imponujące i że mam ładne ciało. W końcu zapytał, czy chciałabym się z nim spotkać. Był sympatyczny, ale nie byłam przekonana. Parę dni później wstałam o szóstej rano, aby trochę pobiegać. Było bardzo gorąco, więc założyłam koszulkę na ramionczkach i krótkie spodenki. Czułam się dobrze ze swoim ciałem. Podczas biegu dostrzegłam nieopodal stojący czarny samochód. Przyjrzałam się bliżej i zauważyłam w środku osobę, która mi się przyglądała. Gdy dotarłam do ulicy, zauważyłam to samo auto stojące tym razem po drugiej stronie. Przestraszyłam się, więc zaczęłam biec w kierunku swojego mieszkania. Gdy dotarłam na miejsce, nie widziałam już tego samochodu, więc trochę się uspokoiłam. Pomyślałam, że to pewnie przypadek i to nie było to samo auto. Po wejściu do mieszkania upewniłam się jeszcze raz, że tego samochodu nigdzie nie ma. Wzięłam prysznic i zaczęłam szykować się na zajęcia. Wtedy dostałam powiadomienie na telefon i zauważyłam wiadomość od Masona. Napisał, że chciałby się ze mną zmierzyć. Odpisałam, że brzmi świetnie. Gdy wyszłam z pokoju i udałam się na zajęcia, ten napisał, abym odwiedziła go w jego akademiku i że mnie kocha. Czułam się z tym źle. Nie byłam zainteresowana związkiem. Odpisałam mu więc, że nie jestem zainteresowana i abyśmy zostali przyjaciółmi. Przez resztę dnia Mason nie odpisał. Miałam trochę wyrzuty sumienia, ale postanowiłam, że odczekam parę dni i zapytam, czy wszystko okej. Następnego ranka wstałam wcześnie i znów poszłam biegać. Nie widziałam nigdzie po drodze czarnego auta, więc czułam się bezpiecznie. Tego dnia znów było gorąco, ale mimo tego przebiegłam spory dystans. Nikogo nie było wokół mnie, tylko ja i natura.
Nagle metr ode mnie za drzewa wyskoczył mężczyzna, krzycząc niespodzianka. To był Mason. Zapytałam go, co tu robi i jak mnie znalazł. Powiedział, że był niecierpliwy i bardzo chciał mnie w końcu spotkać. Powiedział, że zaparkował niedaleko auto, więc możemy iść na randkę. Wtedy rozpoznałam jego samochód, co bardzo mnie przeraziło i zdenerwowało. Powiedziałam, że to bardzo niepokojące, że mnie śledził, ale ten to zignorował i zaczął się do mnie zbliżać. Powiedział, że jestem ładna, po czym dotknął mój policzek. Czułam się bardzo niekomfortowo. Słuchaj, Mason, jesteś bardzo miły, ale nie jestem zainteresowana. Odepchnęłam go i kazałam zostawić mnie w spokoju. Wtedy Mason zacisnął mocno ręce wokół mnie i zaczął zgniatać. Był bardzo silny, a ja szczupła, przez co sprawiało mi to jeszcze większy ból. Kazałam mu natychmiast mnie zostawić i próbowałam znów go odepchnąć, ale był znacznie silniejszy ode mnie i nie mogłam się wyrwać z jego chwytu. Ściskał mnie coraz mocniej i mocniej, aż nie mogłam oddychać. Nie mogłam wykrztusić z siebie nawet krzyku. Mason próbował mnie pocałować, a po chwili zaczął lizać mnie po policzku. Robiło mi się coraz bardziej słabo, aż w końcu poczułam, jak tracę przytomność. W akcie desperacji naplułam mu w twarz, a następnie zaczęłam drapać po twarzy. Odepchnął mnie z krzykiem i wyzywając złapał się za twarz. Gdy tylko się uwolniłam, zaczęłam biec przed siebie w kierunku akademika. Gdy dotarłam na miejsce, opowiedziałam o wszystkim koleżankom, a następnie poszłam na policję złożyć zeznania. Chciałam tylko, aby ten drań otrzymał najwyższą możliwą karę i dostał za swoje. Policja powiedziała, że zajmą się tą sprawą. Po tym incydencie zablokowałam Masona na każdym możliwym portalu społecznościowym. Nawet na tych, na których nie byliśmy znajomymi, tak na wszelki wypadek. Parę dni później odezwała się do mnie policja i powiedziała, że miesiąc wcześniej Mason został wyrzucony ze swojej uczelni za zaatakowanie innej uczennicy. Powiedzieli mi również, że Mason planował mnie porwać, po czym pokazali mi jego zeszyt, w którym był wypisany każdy szczegół. Oprócz samego planu działania były tam również jego chore fantazje. Pisał o tym, co zrobi ze mną i innymi kobietami, które planuje porwać, a następnie napisał, że każdą chciałby zabić w inny sposób. Była tam również wzmianka o zgnieceniu kobiety ramionami na śmierć. Gdy to wszystko przeczytałam, zaczęłam wymiotować. Może wyda wam się to niemożliwe, ale można zabić zgniatając kogoś na śmierć. Szczególnie gdy ma się nad ofiarą znaczną przewagę wzrostu i siły, uniemożliwiając jej oddychanie i prowadząc do uduszenia. Biorąc pod uwagę jego potężne gabaryty i moje smukłe ciało, mógłby to bez problemu zrobić ze mną. Mason na szczęście odpowiedział za swoje czyny i trafił do więzienia, w którym spędzi wiele lat.
Po tym incydencie zapisałam się na sztuki walki i zaczęłam chodzić na siłownię. Nigdy więcej nie odpisałam nieznajomej osobie w internecie i przestałam biegać samotnie w miejscach, w których nie ma żadnych ludzi. Czasami myślę o tym, co mogło się wydarzyć, gdyby wtedy nie udało mi się uwolnić z jego uścisku. Prawdopodobnie zgniótłby mnie na śmierć. Najbardziej jednak przeraża mnie fakt, co Mason zrobiłby ze mną po uduszeniu.